Siema, ja jestem Franciszek, a to jest mój pierwszy filmik na tym kanale. I dzisiaj pokażę Wam unboxing drukarki Anycubic Kobra S jeden w wersji Combo. Jest to moja pierwsza drukarka, więc tak jakby można powiedzieć, że dopiero się w to będę wdrażał wszystko. Też bym chciał Wam pokazać ten cały proces. No ale zacznijmy od tego pierwszego filmiku i nie ma wymówek, że nie ma czym nagrywać, że nie ma sprzętu, bo filmik jest nagrywany na telefonie i na kamerze analogowej. No więc z tych dwóch sprzętów gdzieś tam będą różne przebitki, no więc zapraszam do oglądania. Dobra, to zacznijmy od tego, że na tego oto wypasa musiałem poczekać cały miesiąc, ponieważ y, zamówienie złożyłem początkiem kwietnia, dzisiaj już jest y, końcówka tego miesiąca, więc y, trzeba było się uzbroić w cierpliwość. Myślę, że to też jest związane z tym, że produkt nadal jest w takiej przedsprzedaży i logistycznie jeszcze tego tak nie mają wszystkiego ogarnięte, albo może się przeliczyli, ale skusiła mnie na pewno cena, bo drukarka kosztowała dwa tysiące czterysta złotych z dodatkowymi czterema kilogramami P L A, więc myślę, że to całkiem słuszna cena, odpowiednia do tego, co ta drukarka oferuje. No więc otwórzmy paczkę. Dobra, więc tak to wygląda po rozpieczętowaniu. E, już widzimy drukareczkę. E, od góry była zabezpieczona takim styropianem. No więc trochę ona waży, więc trzeba ją teraz jakoś wydrzeć stąd. Oto i ona. Trochę się trzeba było nagimnastykować. Jest skubana ciężka. Ale już widzę, że trochę się przeliczyłem z tego względu, że jest to wersja combo, czyli z miejscem na cztery filamenty tutaj na górze, z modułem A M S Pro albo A M S zwykłym. Jak mówiłem, dopiero zaczynam, więc nie do końca się na tym znam. No więc już wiem, że tego nie ma w paczce. Po prostu muszę doczytać jeszcze na stronce. Obstawiam, że przyjdzie później, bo tak jak wspominałem, coś tam logistycznie chyba poszło nie tak przy przedsprzedaży tej drukarki. No więc zdejmijmy sobie folię, zobaczmy, jak to tam wygląda w środku. Pierwsze rozpieczętowanie. Okej.
W środku jest jakiś boksik. Kurde, jak to zdjąć? Muszę chyba instrukcję przeczytać. Tak więc miałem rację. Wziąłem się za instrukcję, jest wszystko ładnie rozpisane. Do zestawu dołączyli imbusiki, które trzeba użyć, aby wyjąć zabezpieczenie przed uszkodzeniem w trakcie przesyłki. No i wychodzi moje nieprzygotowanie e, i błędy nowicjusza, bo w zasadzie moduł e, ten nazywa się Ace Pro, nie A M S Pro. E, I był on załączony w środku, tylko że też myślałem, że to jest jakieś zabezpieczenie odnośnie tego, żeby drukarka się nie uszkodziła w trakcie przesyłki, a on był po prostu tutaj w polu roboczym drukarki postawiony, więc się dosyć mocno teraz zdziwiłem, ale no trzeba przeczytać instrukcję jednak, tym bardziej jak ma się z tym pierwszy raz do czynienia, więc oto i on i rozkręcamy dalej. Dobra, więc tak to wygląda po zdjęciu pierwszych zabezpieczeń i instrukcja obowiązkowo do przeczytania. Jest to jeszcze parę śrubek do odkręcenia, wszystko jest pozaznaczane w instrukcji strzałkami. Wewnątrz też możecie zobaczyć, które śruby należy odkręcić, co znacznie ułatwia proces przygotowania do pierwszego użycia. Dobra, rzućmy też okiem na to, co dostajemy w zestawie. Kable zasilające, pendrive, spoko, że jest, śrubki zapasowe albo niezapasowe i więcej kabli, różnych podzespołów do zamontowania i filtr węglowy. Dodatkowo jest jeszcze lub-, lubrykant i jakieś jeszcze inne rzeczy.
Dobra, jeszcze jedna ważna rzecz. Z tyłu drukarki jest umieszczony kod Q R. Po zeskanowaniu go znajdziecie odnośnik do strony internetowej Anycubic i tam jest cała pokazana instrukcja, jak wszystko podłączyć, więc sugerowałbym zrobić to, zanim zaczniecie rozpakowywać swoją drukarkę i ją powoli przygotowywać do użytku. Więc z tyłu obudowy znajduje się kod Q R w tym miejscu, więc najlepiej go zeskanować. Tam są wszystkie informacje w języku angielskim, ale myślę, że w tych czasach to już nie jest problem. No więc montuję dalej, pokażę Wam, jak to już wszystko finalnie zostało zmontowane. Dobra, więc drukareczka jest już złożona, więc zaraz nastąpi pierwsze uruchomienie sprzętu. No więc zobaczymy, co się wydarzy. Też jeszcze jedna taka mała kwestia, że zastanawiałem się odnośnie serwisowania tej drukarki, czy przed pierwszym użyciem trzeba nasmarować osie lubrykantem. Znalazłem informację i też widzę, że są nasmarowane wszystkie osie, więc na razie nie będę tego robił, ale też należy o tym pamiętać, żeby zawsze sprawdzić, czy, czy, czy można w ogóle to odpalić, żeby nie pracowało też na sucho. Dobra, więc pierwsze odpalenie. Coś się dzieje. No, wygląda na to, że będzie działać. Ok. Pierwsze, tutaj tylko przybliżę, jest wybór języka. Um, nie widzę, żeby był dostępny polski, więc zostawmy angielski. Um, region global. Dobra, i teraz drukarka chce się połączyć do Wi-Fi. Na razie przeskipuję ten proces. Tutaj mała instrukcja. Ok. Też jeszcze już tak pod koniec chciałbym e, zwrócić honor firmie Anycubic e, z tego powodu, że przez moje nieprzygotowanie e, myślałem, że moduł e, Ace Pro nie będzie w zestawie, natomiast był schowany dobrze w środku, tak żeby było wszystko dobrze też zabezpieczone, e, więc to na duży plus. Na minus jest to, że do zestawu został dołączony mały szczypiorek filamentu P L A. Już go zaraz przyniosę.
Dobra, więc oto ten szczypiorek. Jest to dziesięć metrów P L A w kolorze niebieskim. E, też przy zakupie zaznaczyłem opcję, że z czterema kilo-, kilogramami P L A, których nie ma w zestawie, więc tutaj się trochę zawiodłem, ale też <laughs> chyba skontaktuję się tam z supportem, e, i żeby wyjaśnili jakoś tą sprawę, czy to ma dojść później, czy nie, bo jak na ten moment to z tego dużo nie, nie zaszaleję, no nie? Dobra, więc to w sumie by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Em, dalsze przygody na pewno, e, podzielę się z wami dalszymi przygodami, bo też jestem, w zasadzie dopiero wchodzę w ten druk trzy D, w zasadzie będę wchodził, e, więc, y, myślę, że spoko by było, powiedzmy, pokazać ten cały proces, więc tego też można się spodziewać w następnych odcinkach i też bym chciał pokazać, e, w jaki sposób można wykorzystywać druk trzy D. E, I pierwsze takie, co mi chodzi po głowie, to jakieś drukowanie części do samochodów, takich małych plasticzków, jakieś takie usprawnienia jak cup holdery, też jakieś rzeczy, powiedzmy, użytku domowego. E, też na pewno już mam parę pomysłów, co można byłoby wydrukować i też, e, myślę, że więcej Wam opowiem o sobie w następnych odcinkach, jakie mam, jaki mam background, e, więc, e, no, tego się możecie spodziewać. No więc dzięki za oglądanie i do następnego.